Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na w w w kropka matzadanie kropka p l. Zapraszam. Zadanie drugie. Czy trójkąt A B C jest ostrokątny, prostokątny czy rozwartokątny? Odpowiedź uzasadnij. No i mamy podane różne informacje dotyczące trójkąta A B C. W podpunkcie A wiemy, że bok A B tego trójkąta ma długość cztery, bok B C tego trójkąta ma długość pięć i kąt A ma miarę trzydzieści stopni. No i popatrzmy na rysunek. Mamy trójkąt A B C. Wiemy, że A B ma długość cztery, B C ma długość pięć i kąt A ma trzydzieści stopni. No dobrze, w tym zadaniu korzystamy z twierdzenia mówiącego o tym, że jeżeli mamy trójkąt o różnych bokach A B C, to kąt o największej mierze leży naprzeciwko boku o największej długości. Czyli w naszym przypadku popatrzmy. Naprzeciwko trzydziestu stopni leży bok o długości pięć. Tu mamy bok o długości cztery, a więc wniosek jest taki, że kąt przy wierzchołku C jest mniejszy niż trzydzieści stopni. I teraz popatrzmy, jeżeli tu mamy trzydzieści stopni, tu mamy mniej niż trzydzieści stopni, to te dwa kąty razem mają na pewno mniej niż dziewięćdziesiąt stopni. Teraz wiemy, że suma trzech kątów wewnętrznych w dowolnym trójkącie zawsze jest równa sto osiemdziesiąt stopni, więc jeżeli te dwa kąty mają mniej niż dziewięćdziesiąt stopni razem, to znaczy, że trzeci kąt musi mieć więcej niż dziewięćdziesiąt stopni. A skoro ma więcej niż dziewięćdziesiąt stopni, to znaczy, że trójkąt jest rozwartokątny. Podpunkt B. O trójkącie wiemy, że bok A B ma długość sześć, bok A C ma długość siedem i kąt przy wierzchołku C ma czterdzieści pięć stopni. No i teraz popatrzmy, mamy trójkąt A B C, mamy kąt przy wierzchołku C o mierze czterdziestu pięciu stopni, wiemy, że A B ma długość sześć i A C ma długość siedem. Jakie możemy wnioski wyciągnąć? Popatrzmy. Naprzeciwko czterdziestu pięciu stopni leży bok długości sześć, więc siedem będzie leżało naprzeciwko kąta, który ma więcej niż czterdzieści pięć stopni. Jeżeli kąt przy wierzchołku B ma więcej niż czterdzieści pięć stopni, to suma tych dwóch kątów na pewno jest większa od dziewięćdziesięciu stopni. Jeżeli suma tych dwóch kątów jest większa od dziewięćdziesięciu stopni, to znaczy, że trzeci kąt ma na pewno mniej niż dziewięćdziesiąt stopni, zatem mamy wszystkie trzy kąty, które są kątami ostrymi, a zatem trójkąt A B C jest trójkątem ostrokątnym.
Podpunkt C. Wiemy, że bok A B jest równy bokowi A C i wiemy, że kąt B ma miarę czterdziestu pięciu stopni. No dobrze, to teraz popatrzmy. Kąt B ma miarę czterdzieści pięć stopni. Wiemy, że A B jest równe A C, czyli tu mamy trójkąt równoramienny. To co to dla nas znaczy? Jeżeli tu mamy czterdzieści pięć stopni i naprzeciwko tego kąta jest również czterdzieści pięć, yy, jest bok A, przepraszam, i tu mamy ten sam bok, czyli tu mamy ten sam kąt. Zatem kąt przy wierzchołku C będzie miał czterdzieści pięć stopni. No i już wiemy, że te dwa kąty mają po czterdzieści pięć stopni, więc razem mają ich dziewięćdziesiąt. Co dalej znaczy, że na trzeci kąt pozostaje dokładnie dziewięćdziesiąt stopni, ponieważ suma trzech kątów w trójkącie jest zawsze sto osiemdziesiąt stopni. Jeżeli jeden z kątów w trójkącie ma dziewięćdziesiąt stopni, to znaczy, że trójkąt jest prostokątny. A więc w tym przypadku trójkąt A B C będzie trójkątem równoramiennym prostokątnym. I podpunkt D. Wiemy, że bok A C jest równy bokowi B C i wiemy, że kąt B ma miarę trzydziestu stopni. No dobrze, kąt B ma miarę trzydzieści stopni, naprzeciwko mamy bok o długości A i wiemy, że bok A C jest równy bokowi B C, czyli tu również mamy A. Zatem mamy trójkąt równoramienny. Co to dla nas znaczy? Jeżeli naprzeciwko trzydziestu stopni znajduje się bok A, to znaczy, że naprzeciwko boka, boku A również znajduje się kąt o mierze trzydzieści stopni. Zatem kąt przy wierzchołku A ma miarę trzydzieści stopni. Następnie suma tych dwóch kątów będzie wynosiła sześćdziesiąt stopni, czyli mniej niż dziewięćdziesiąt. Skoro wynosi mniej niż dziewięćdziesiąt, to znaczy, że kąt przy wierzchołku C ma więcej niż dziewięćdziesiąt, w tym przypadku dokładnie sto dwadzieścia stopni. No i wiemy, że jeżeli trójkąt ma kąt yy, yy, o mierze większej niż dziewięćdziesiąt stopni, jest trójkątem rozwartokątnym, czyli w tym przypadku mamy trójkąt rozwartokątny.
Jeśli pomogłem, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.